Kolejny rap o osobie, bo ktoś zranił me uczucie. Martwię się o kogoś, kto ma mnie głęboko w dupie. Jest źle, więc nie pytaj o moje samopoczucie. Ona mówi o mnie źle, chyba zaraz się od niej odwrócę. Smutne życie, smutny ja mam dosyć tych jebanych kłamstw. Jak nie wierzysz, co się stanie, no to teraz kurwa patrz. Życie pokazało, kto był pierdoloną pałą i kto był tylko posiano. Wiesz, nieliczni bracie się zmieniają. Po tym wszystkim już chyba nie jest w stanie już mnie nic zranić. Więc nie pytaj, czemu się zalewam teraz cały łzami. Chciałbym zostać zgnieciony tymi jebanymi oponami. Sorry mała, ale ja już nie wiem, co będzie teraz z nami. Agresja bez depresji, gdzie są moje leki? Jestem ciut niebezpieczny, wyjebało bezpiecznik, napijmy się za błędy. Benzodiazepiny, nie wiem jak żyję bez nich, nie wiem jak żyję w ogólnie. Myślałem o przyszłości, w sumie myśleliśmy wspólnie. Szkoda, że nigdy o tobie nie zapomnę tak ogólnie. Znów przypomnę, że o przyszłości myśleliśmy wspólnie, a nie tylko ja. Serio, dosyć kłamstw mam ja.
Wszystko.
Wszystko płynie z serca, jak nie wierzysz, no to może sprawdzić. Ona patrzy na mnie i wie, że ja nie chcę jej stracić. Ona wie, że ja nie chcę jej stracić, a robi wszystko, żebym ją stracił. Później będę wielką cenę płacił za to. Chory ja, chore gardło i wszystko nagle upadło.